Sandra, gratuluję, bo twój program reality show Love Me or Leave Me doczeka się premiery w telewizji. Jak ty się czujesz z tym?
No widzisz, wszyscy zawsze mi źle życzą, wszyscy zawsze mówią, że Kubicka coś robi, to jest okropne, nie udaje się, beznadziejne, a jak mnie nie wpuszczą drzwiami, to ja wchodzę oknami i później wszystkim udowadniam, że jednak jest super.
A jak nie oknem, to kominem.
Dokładnie, jak nie oknem, to kominem. Ja wiedziałam, że ten program jest bardzo jakościowy, ma ogromną wartość i wiedziałam, że to wejdzie prędzej czy później na antenę.
Czym on się różni od tych wszystkich innych reality show typu Love Island, Hotel Paradise?
Nie masz wulgaryzmów. Wpuściliśmy tutaj prawdziwe pary, które walczą o miłość, walczą o te związki, są chętne do pracy. Nie pokazywaliśmy momentów, kiedy dochodziło do różnych sytuacji, bo to nie było potrzebne, bo uznaliśmy, że mamy tak naprawdę bardzo dużo wartościowego materiału, że te takie prywatne sceny nie są w ogóle potrzebne.
A jak jest ze sferą intymną, seksem?
Nie pokazaliśmy tego w ogóle. Nie trzeba było, bo program naprawdę się obronił.
Szanowni Państwo, wspomniałem o też mocnej ofercie programowej, jeśli chodzi o publicystykę i informacje w Telewizji Polskiej.
Każdy odcinek jest bardzo interesujący.
To oczywiście osoby, które pracują na co dzień w Telewizyjnej Agencji Informacyjnej.
Na dwóch płakałam jak bóbr i nie tylko ja.
A teraz witamy Jakuba Maciejewskiego, który prowadzi program Fakty i Kłamstwa.
Bardzo mnie zaskoczyli panowie, którzy się otworzyli na terapii a propos swojej relacji ze swoimi ojcami.
Do zobaczenia we wtorki tego dnia po godzinie 21.
I myślę, że no ja mam na przykład przyjaciół, którzy są panami, oglądali ten odcinek, nie mogli się doczekać, co piątek siedzieli i czekali na nowy odcinek, więc wiem, że to była naprawdę fajna robota.
Czy powstanie drugi sezon?
Skoro jest pan Jakub, to ja teraz zapraszam kobiecą stronę Telewizyjnej Agencji Informacyjnej, bo widzę, że kobieca strona również z nami jest.
Ja tego jeszcze nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, ale no mam nadzieję, że zadzwonią do mnie, <laughs> bo dziwne, wiesz, no nie mam zielonego pojęcia. Na razie dowiedziałam się, że wchodzimy na antenę, to już jest dla mnie sukces. Ja tak do tego podchodzę w życiu, że jestem wdzięczna za to, co jest teraz, a jeśli zasługuję na więcej, to przyjdzie.
Chodźcie, drogie panie.
Ale to może oznaczać, że prezes telewizji polskiej cię docenił, że sprawdziłaś się. Był jakiś feedback właśnie od twoich szefów?
Już teraz na naszym zielonym dywanie, tak zwanym
No, <laughs> kogo? <laughs> Wiesz, ja nie mam szefów, ja jestem szefem sama sobie, więc
pojawiła się
Ale od telewizji, od...
Anna Łozińska, prowadząca TVP
oczywiście, że bardzo dużo dostałam pozytywnych feedbacków, ale w ogóle ludzie mnie świetnie traktują w tej stacji, muszę ci powiedzieć, że naprawdę bardzo ciepło mnie przyjęli, doceniają, zawsze jestem zadbana, zawsze jestem doceniona, wszystko jest zawsze na czas, więc to jest, jeśli chodzi o telewizję, bardzo
Obok pani pojawiła się również Marta Piasecka, która wróciła do roli prowadzącej w TSS.
no nietypowe wręcz, bo w wielu stacjach się słyszy, że jest zupełnie inaczej od moich koleżanek z branży, a tutaj jest naprawdę super.
Prawda? Po ilu latach? Po 6 latach. Znowu Państwo mogą Martę podziwiać w roli prowadzącej kultowego programu
I no i teraz weszłam na TVP Kobieta, więc to jest inna stacja, to też tutaj jest pani teraz szefowa, a nie pan szefowy.
Kiedy nas telewizyjna Państwo
Czy sama wzięłabyś udział właśnie w swoim reality show?
Gdybym nie była osobą publiczną, to tak, ale gdybym miała wejść jako Sandra Kubicka, to by 500 miliardów artykułów było, co ja tam robię, więc nie. I nie mogłabym się skupić na moim związku i pracy, którą mamy przeprowadzić, tylko bym właśnie siedziała i czytała te bzdety. Ale gdybym była normalną osobą, to tak. I byłam na Mazurach, słuchaj, w zeszły weekend i była koleżanka i ona do mnie powiedziała, byłam na castingu do twojego programu, się nie dostałam. Mówię, o, widzisz, więc wiem, że było zainteresowanie.
Czyli czekamy na drugi sezon w takim razie, skoro są chętni.
No tak, są, jest. W ogóle piszą w skrzynce cały czas ludzie chętni, kiedy jest casting, kiedy casting do drugiego sezonu, więc są chętni.